Cześć, jestem w Łagowie, przedstawię Ci swój pomysł na to, co chciałbym tu zrobić, a Ty mi powiesz, dlaczego to nie zadziała. Co Ty na to? Więc tak, jestem na działce gminnej, która leży przy P K P, ma około osiemdziesiąt cztery ary. Według planu zagospodarowania przestrzennego jest działką kolejową, nie ma przyłączy wody, nie ma przyłączy prądu. Koszt dzierżawy, jaki gmina obecnie wyznaczyła, to jest szesnaście tysięcy złotych rocznie. I wójt e, chciałby to wydzierżawić pod parking płatny. Według mnie parking płatny się tu nie sprawdzi, więc mój pomysł to zrobienie tutaj pola do paintballu, tak? Do paintballu świetna atrakcja turystyczna, która mogłaby w Łagowie się, uważam, świetnie sprawdzić. Chciałbym zaproponować gminie to, żeby wydzierżawiła mi ten teren za złotówkę na, za pięć lat, na pięć lat za złotówkę rocznie, z założeniem, że zakładam tutaj działalność gospodarczą i tutaj odprowadzam podatki. To teraz kwestia do Ciebie. Dlaczego to się nie może udać? Czy... Nie, zostawiam tę kwestię. Dlaczego taka rzecz nie może się udać? Chyba że może się udać. Jak myślisz? Czy współpraca publiczno-prywatna może zadziałać? Czy młodzi ludzie, którzy mają pomysły, mogą zgłaszać się do gmin ze swoimi pomysłami i otrzymywać dobre warunki na to, żeby próbowali? Czy lepiej, żeby gmina nie zarobiła na tym terenie nic? Czekam na Twoje podpowiedzi, ponieważ no, ja nie jestem e, wszechwiedzący. Dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.